Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.14.3 moda, w zasadzie modyfikację, która jest potrzebna do tego, żeby instalować inne mody, zwaną dalej modyfikacją Forge. Także jak wspomniałam, Forge na wersję 1.14.3. No i co robimy? Wchodzimy sobie na stronę taką, oczywiście link do tej strony jest w opisie do filmiku. No i tutaj mamy właśnie stronę z pobieraniem Forge'a na wersję 1.14.3. Klikamy tutaj na installer, to jest najświeższa wersja. Jeżeli już kiedyś tam będzie wersja rekomendowana, to wtedy będziemy brać wersję rekomendowaną, a tymczasem bierzemy wersję najświeższą, klikając tutaj na installer. Tu klikamy i stąd pobieramy. Ok, jak mamy pobrane, sobie wchodzimy tutaj, gdzie pobieraliśmy, wystawiamy sobie to tutaj na pulpit, żeby było łatwo. No i co robimy? Musimy przede wszystkim uruchomić po raz pierwszy Minecrafta na wersji Minecraft 1.14.3. Zatem klikamy sobie tutaj na Minecrafta i tutaj musimy się zalogować oczywiście. No jak jesteśmy zalogowani, tutaj mamy, że jesteśmy zalogowani, tutaj mamy, że jesteśmy w wersji Minecraft Java Edition. No i tutaj mamy, że możemy sobie zagrać na ostatnim release, albo gdy klikniemy na tę strzałkę, to mamy do wyboru snapshot albo release. Oczywiście zostawiamy sobie release i klikamy play i czekamy, aż nam się tutaj zainstaluje najświeższy Minecraft po raz pierwszy, żeby go uruchomić. No i uruchomiła nam się wersja Minecraft 1.14.3, tutaj jest, także możemy z tego już wyjść i zainstalujemy sobie teraz tego Forge'a. No i cóż robimy? Klikamy przycisk Windows i jednocześnie klikamy przycisk R jak robak i wtedy mamy to okienko Run i tutaj wpisujemy open procent app data procent i klikamy OK i wtedy mamy tutaj dostęp do folderu roaming, w którym znajdziemy folder .minecraft. Wchodzimy do folderu .minecraft, wchodzimy do folderu versions i mamy tutaj, że uruchomiliśmy chociaż raz Minecrafta na wersji 1.14.3. Zatem klikamy teraz dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy na Forge'a, który pobraliśmy i nam się tutaj chce zainstalować właśnie ten Forge, którego pobraliśmy. Forge z końcówką 17, client install .minecraft, OK. I tutaj czekamy, aż nam się zdownloadują te <laughs> biblioteki. Także to chwilę trwa, także zaraz się widzimy.
Ok, pojawiło się okienko, że jest complete, że zainstalowało 44 biblioteki. Tu klikamy OK. Gdyby się okazało, że tutaj napisałoby, że nie zainstalowało jakiejś biblioteki, to zamykamy te okienka wszystkie i uruchamiamy znowu Forge'a i on sobie wtedy dościągnie, że tak powiem, te pozostałe biblioteki, aż w końcu się pojawi okienko complete. Wtedy tam będzie mniejsza ilość tych bibliotek, bo sobie tam doinstaluje te, których nie zainstalował. Wtedy klikamy tutaj OK i jest zainstalowane, jak widzicie, w folderze Versions. Mamy tutaj folder 1.14.3 Forge i z tą końcówką 17. Zamykamy to i uruchamiamy Minecrafta. I tutaj od razu nam wyskoczyło, że tutaj jest właśnie zainstalowany ten Forge. Możemy sobie tutaj kliknąć na Installation. Mamy tutaj Forge'a właśnie tego z końcówką 17. Tu możemy sobie kliknąć na opcję Edit. Możemy go nazwać na przykład z końcówką 17. Możemy tutaj ustawić sobie, jakie chcemy mieć okno, wielkość okna. Możemy tutaj kliknąć na More Options i tutaj sobie na przykład dopisać większą ilość RAMu do Minecrafta, na przykład 4. Przyjęte jest, że się przypisuje połowę swojej pamięci RAM. Ja mam 16 giga, 4 mi tutaj wystarczy, więc nie muszę tutaj, mogłabym 8, ale po co? Klikamy Save. No i teraz tutaj mamy właśnie ten Forge 17, możemy tutaj kliknąć Play. Ja tutaj nie lubię, zawsze sobie klikam tu z powrotem, tutaj sprawdzam, czy na pewno jest to wybrane. Jest wybrane, zatem klikam Play i czekamy, aż nam się uruchomi Minecraft z Forge'em. No i uruchomił się nam Minecraft z Forge'em. Mamy Forge'a tutaj zainstalowanego. Tutaj jest uwaga, że Forge jest w wersji beta, zatem mogą być jakieś problemy. Także sobie może zawsze gdzieś kopiujcie swój folder .minecraft, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się coś nie udało. Oczywiście klikamy tutaj na Mods i tutaj mamy zainstalowanego Forge'a. OK, możemy sobie uruchomić grę, ale w zasadzie nie ma po co, ponieważ Forge'a nie widać, że coś dodaje. OK, create. Forge'a nie widać, że coś dodaje, ale uruchomię, żebyście widzieli, że się nie crashuje, także można sobie grać. No i tak przygotowany mamy Minecraft z Forge'em do tego, żeby instalować inne mody, jak się tylko pojawią, bo jest bardzo mało modów na tę wersję, także trudno coś ciekawego znaleźć, żeby sobie tutaj doinstalować, ale jak tylko się coś znajdzie, to już będziecie wiedzieli, jak zainstalować sobie właśnie Forge'a. Tu sobie hopsikujemy. OK.
No i taki mamy tutaj światek nam się stworzył, otworzył. Także tyle na dzisiaj, to w sumie w tym krótkim odcinku. Żegnam Was do następnego razu. Tymczasem trzymajcie się, pa pa!